Warszawa. Centrum biznesu, kultury, sztuki i przede wszystkim stylu. Miasto, które żyje całą dobę, pełne wyjątkowych ludzi, ciekawych wydarzeń i ciągle nowych inicjatyw. W Warszawie mieści się także Szkoła Mody MSKPU. Międzynarodowa Szkoła Kostiumografii i Projektowania Ubioru, założona w 2004 roku, zdołała uzyskać pozycję najbardziej rozpoznawalnej szkoły mody w Polsce. To głównie dzięki osiągnięciom jej uczniów, wiodącej pozycji aktywnych zawodowo wykładowców oraz bardzo dobrym opiniom w mediach, szkoła każdego roku potwierdza swoją jakość edukacyjną oraz pozycję na rynku. Na tle innych szkół artystycznych absolwenci MSKPU zdobywają najwięcej wyróżnień oraz nagrody w konkursach mody w kraju, a także za granicą. Wśród nich są laury w międzynarodowym konkursie Jimmy'ego Choo, nagrody FDA czy trzykrotna Złota Nitka, którą uczniowie MSKPU zdobyli pod rząd w latach 2010-2013, co jest ewenementem w historii tego konkursu.
W tej chwili to już jest mocny punkt na planie modowym Warszawy. Bardzo mocny punkt, bardzo wyraźny, bardzo obecny. Widać, że każdy rok to jest porządny krok do przodu i to jest bardzo fajne.
Autorski program szkoły opiera się o zajęcia praktyczne oraz teoretyczne, prowadzone przez wybitnych specjalistów. Międzynarodowa Szkoła Kostiumografii i Projektowania Ubioru to najlepsi wykładowcy w kraju. Wśród nich nauczyciele zagraniczni oraz czołowe nazwiska polskiej sceny mody, filmu i teatru.
Tych młodych ludzi bardzo lubię, bo oni do tej pracowni wnoszą powiew świeżości. Na każdych zajęciach przynoszą coś świeżego, coś nowego, co też dużo mi daje jako i człowiekowi, i jako projektantowi, no i jako nauczycielowi tutaj.
Ja jestem w ogóle zachwycona, ponieważ widzę ogromną różnicę między tak jakby studentami we Włoszech, a tutaj w Polsce. Mają ogromną wyobraźnię.
Te sukcesy młodych ludzi, młodych projektantów, dyplomantów są na pewno wynikiem również bardzo dobrego przygotowania ze strony uczelni, szkoły. To przede wszystkim, a oprócz tego oczywiście pasja i talent młodego twórcy.
No i oczywiście wykładowcy świetni.
<laughs>
W MSKPU jest bardzo fajny taki balans właśnie między kreacją a przemysłem, który pozwala później po skończeniu szkoły zarówno pracować w przemyśle, jak i robić swoje rzeczy. Ale sukcesy to też sami studenci. Przychodzą bardzo fajni ludzie do MSKPU i z nimi się super pracuje, więc myślę, że to o to chodzi.
Kostiumografia, no uważam, że to jest taka wyjątkowa dziedzina sztuki. Przede wszystkim, jak zawsze mówię studentom, że kostium jest nośnikiem idei.
Szkoła cieszy się także doskonałą opinią za granicą, co potwierdzają międzynarodowe umowy edukacyjne, na podstawie których nauka w MSKPU jest zaliczana na poczet studiów wyższych w partnerskich uczelniach zagranicznych. Wśród nich są IADE Creative University w Lizbonie czy UCA w Rochester. Dzięki temu uczniowie Międzynarodowej Szkoły Kostiumografii i Projektowania Ubioru biorą udział w wyjątkowych zagranicznych projektach oraz wymianach studenckich.
Jestem bardzo zadowolona z mojego przyjazdu tutaj w ramach współpracy MSKPU i JAD. Polecam to wszystkim studentom MSKPU. Jest to świetna okazja i naprawdę korzystajcie, bo warto.
Szkoła jest także partnerem merytorycznym największego konkursu mody w Polsce Fashion Designer Awards, gdzie każdego roku na czele jury stoi projektant o międzynarodowej sławie.
Ambicja i motywacja to są dwa takie mocne filary, na których oparta jest edukacja i uczniowie wychodzą z tej szkoły rzeczywiście, no to jest trampolina dla nich, tak?
Zwieńczeniem nauki w MSKPU jest uroczysty pokaz dyplomowy, który ma opinię najbardziej prestiżowej imprezy dla debiutantów mody w kraju. Co roku na to wydarzenie przychodzą specjalnie zaproszeni goście. Wśród nich przedstawiciele wiodących mediów, reprezentanci firm odzieżowych, a także gwiazdy show biznesu. Pokaz dyplomowy MSKPU jest prawdziwą trampoliną w karierze młodego twórcy, głównie dzięki nagrodom od partnerów wydarzenia. Dodatkowe wyróżnienia przyznawane są przez marki branżowe oraz krytyków, co wzbogaca portfolio absolwentów MSKPU.
Ja kibicuję tej szkole, to jest szkoła, która potrafi wydobyć ze studentów bardzo dużo i to jest cenne.
Szkołę MSKPU cenię najbardziej za znakomity program nauczania, który daje młodym ludziom bardzo dobry start w świecie mody. Zachęcają młodych ludzi do konkursów zagranicznych, bo moda ma sens, kiedy jest globalna.